Yo, siemanko, z tej strony Vito, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i słuchajcie, dzisiaj mam do was ważne pytanie. Kto pamięta jeszcze babunię Granny właśnie z Robloxa i z Minecrafta, jak w nią graliśmy? Napiszcie teraz w komentarzu, czy pamiętacie, bo dzisiaj mam dla was mapkę, w której zagramy sobie w Granny Chapter dwa i teraz babunia nie będzie sama, bo będzie jej pomagał straszny dziadzi, słuchajcie, taki, który jest tutaj. Zobaczymy też, jak on będzie wyglądał w tej grze, zobaczymy, czy uda mi się tą mapkę przejść. Jeżeli chcecie to zobaczyć, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry i oglądajcie filmik do końca. Fajnie, jeżeli będzie dziesięć tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, włączcie sobie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia i wpadajcie na vitoshop kropka p l, bo już niedługo epicka, straszna, halloweenowa kolekcja. Słuchajcie, a my zaczynamy dzisiejszy odcineczek i zobaczymy, czy uda nam się przejść tą mapkę. Mamy na to pięć dni tak naprawdę, żeby przejść tą mapkę, takich minecraftowych pięć dni chyba. E, I tutaj mam zasady, które e, są e, nam wytłumaczone, czyli że babunia ogólnie może nas usłyszeć i tak dalej, i tak dalej, więc musimy na nią bardzo, bardzo mocno uważać. Możemy się chować do takiej wardrobe, czyli to jest garderoba, do niej możemy się chować, no i możemy też crouch button mamy, czyli do kucania taki przycisk, żebyśmy mogli przechodzić przez takie, wiecie, wąskie szczeliny, więc zobaczymy, czy uda nam się przejść tą mapkę. Wszystko mamy tutaj włączone, klikamy start Granny Chapter dwa, czyli rozdział drugi. Słuchajcie, babuni bardzo dawno nie było w ogóle, ja już zapomniałem, jak ona wygląda naprawdę. Dobra, i ta mapka zawiera bardzo dużo głośnych rzeczy i też takich, wiecie, jumpscare'ów, czyli takich strasznych rzeczy, które będą wyskakiwać nam po prostu tutaj przed ekran. E, dobra, wszystko mamy, słuchajcie, wytłumaczone. Mapka się ładuje, jestem bardzo ciekawy, jak ona będzie wyglądała. Same napisy już są mega, mega ciekawe, bo są fajnie zrobione, są takie bardzo straszne, creepy, więc e, game start. Dobra, okej, zaczynamy. Dzień pierwszy, zobaczcie to. Okej, jesteśmy. Dobra, jesteśmy w takim pomieszczeniu. E, tu mam jakiś przycisk. Okej, nim się przenieśliśmy do innego pomieszczenia. E, I tego nie mogę kliknąć przycisku. Nie, okej, tutaj jakby się schowałem, zobaczcie. Tutaj się schowałem, więc ona pewnie mnie tutaj nie będzie mogła złapać. Ta babunia albo dziadziuś, bo to będzie straszny też dziadziuś. Ja już się boję, słuchajcie, co tutaj się wydarzy. Dobra, box down. Musimy też zbierać ogólnie jakieś required item, crowbar potrzebujemy. Musimy zbierać różne rzeczy właśnie, żeby uciec stąd oczywiście. Co my tutaj mamy? Dobra, tu nic nie ma. Ja muszę troszeczkę, handwheel potrzebujemy. Dobra, ja troszeczkę sobie podgłośnię. Tutaj jest jakaś kamera, zobaczcie, która... Słyszę ją. Nie, to ja chodzę. Uh, już się bałem, że to, że to słuchajcie, babunia chodzi, ale to ja. Dobra, mamy y, łódkę. Boat steering wheel, gasoline can, spark plug. Jejku, ile rzeczy nam tu jest potrzebnych, słuchajcie. Tutaj mamy zamknięte, czyli paddock key jakiś potrzebujemy. Ła, babunia, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. O nie, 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 nie. Dobra, chowam się tutaj.
<laughs> Tego się nie spodziewałem, ja już się przestraszyłem jej, słuchajcie, na maksa. E, więc zaczynamy znowu dzień pierwszy. Teraz przynajmniej wiem już, jak to wygląda, jest tutaj dziadziuś, dobra. Okej, musimy zebrać te do shotguna rzeczy i tego shotguna sobie tutaj odpalić. Wtedy on na minutę, słuchajcie, nam tutaj zniknie i to będzie już spoczko. Dobra, mamy kilka rzeczy, udało się je już znaleźć, mamy kolejną amunicję. Okej, i teraz tutaj jest, e, otwórzcie to, please, please, please. Jejku, nie mogę tego otworzyć. Weapon, weapon key? Ej, to jak ja to wtedy znalazłem, ten weapon key? W ogóle? A, babunia, babunia, babunia jeszcze! Oh my god, oh my god, oh my god, dobra. Ej, nie mam tego weapon key. Dobra, okej, muszę się jakoś gdzieś tu schować. Czy tutaj ja się schowam? Tak. Tu się chowam i tu mnie nie widzą. Znaczy, ona, słuchajcie, mnie tu widzi. Tylko nie chce mnie wypuścić stąd, okej. Dobra, ale to jest przynajmniej miejsce, w którym wiem, gdzie się mogę fajnie tutaj schować. I teraz mogę iść po tą e, broń ogólnie, mógłbym sobie pójść. Okej, pułapkę postawiła. Oto cwaniara jedna. Dobra, okej. Gdzie jest dziadziuś? Gdzie jest dziadziuś? Powiedzcie mi, gdzie jest dziadziuś. Idzie tu za mną. Kurczę! Nie mogę się schować! Ja, jeszcze pułapka! Jeszcze pułapka! Uciekaj, Vito! Jejku! <laughs> Ale to była panika! Dobra, yy, muszę ten weapon key... Pad, padlock key znalazłem. Gdzie było padlock key? Eee, słuchajcie, nie kojarzę. Gdzieś coś mogłem tym zrobić, padlock key. Ale teraz nie pamiętam gdzie. Wiem, na dole samym. Dobra, poszło sobie, okej. Poszło sobie. Na samym dole to mogłem zrobić, na bank. Na sto procent, pamiętam to, że jak tutaj wchodziłem. Gdzie to ja użyłem ten padlock key? Przecież miałem go. Nie mówcie, że ja go wyrzuciłem gdzieś. Ej, zginął mi padlock key. Już nie zrobię misji w ogóle. Gdzie on mi zniknął? Ej, jest tutaj. What? To było dziwne, co się stało w ogóle. Myślałem, że już zniknął i misji nie zrobię. Dobra, coś wcisnąłem, co nie? Dobra, okej, coś wcisnąłem, jakiś przycisk. Co to zrobiło w ogóle? Dobra, coś zrobiłem tym. Nie wiem jeszcze co dokładnie, ale coś zrobiłem. Dobra. Y, teraz tak, tutaj byliśmy, tutaj nic nie ma. Y, tu potrzebuję na pewno coś, hand wheel. I teraz y, do tej y, zbrojowni potrzebuję tego klucza. Ten klucz byłby mi bardzo potrzebny. Dobra, mamy to jeszcze. Oj, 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 idzie, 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 idzie. Gdzie jest klucz do tej zbrojowni? On może być, słuchajcie, w tej łazience. Ja wtedy po prostu mogłem tego nie zauważyć, że tam był ten klucz. Dobra, poczekamy chwilę. Teraz idzie całkiem dobrze, słuchajcie, bo tutaj się schowałem.
Nie, nie mówcie mi, że ona idzie tu. Dobra, nie. Czy tu w tej skrzynce nie ma nic ogólnie? To jest najgorsze. Tutaj coś potrzebujemy też. <laughs> Dziadziuś! Dziadziuś albo babunia to była, już sam nie wiem, ale się przestraszyłem teraz jej trochę. <laughs> Dobra, nie wiem gdzie jest, słuchajcie, nie, nie padlock key, tylko klucz do tej zbrojowni. Wtedy udało mi się go w miarę szybko zlokalizować, słuchajcie. O nie, o nie, babunia! Please, zostaw mnie, zostaw mnie w świętym spokoju. Gdzie jest klucz do zbrojowni? Ej, dziadziuś i babunia! Jaka ta gra jest trudna, słuchajcie! Muszę dwie postacie ogarniać. Ja bym musiał y, właśnie strzelić z, z tego shotguna, bo wtedy byłoby mi na pewno dużo, dużo łatwiej. Jakbym miał jedną postać chociaż wyeliminowaną, słuchajcie. Dobra, idę, ryzykuję znowu, no nie? Nie mam innego... Patrzcie, jak w ogóle czasami nie widać tych postaci, one są tak, tak ciemne ogólne, ogólnie. <laughs> Ja już, słuchajcie, się zaczynam motać trochę. Tak są ciemne, że tu ogólnie nic, nic nie widać za bardzo czasami. Dziadziuś tam stoi. No dobra, to sobie stój. Jest jakiś klucz, security key. Okej. Co on mi daje? Yy, bo za bardzo nie wiem. Dobra, tutaj są tylko te. Co mi daje security key? Okej, tu coś znalazłem wtedy na pewno. Tu nic nie ma chyba. Jeszcze tam na górze, słuchajcie, nie byłem. To jest najgorsze, że nie udało mi się nigdy wbić tam na górę. Wtedy ten weapon key jakoś łatwo udało mi się tutaj znaleźć. Dobra, okej, babunia idzie, idzie, idzie za mną. Muszę gdzieś się schować, nie ma tu opcji nigdzie, żeby się schować w ogóle. Wow, tutaj to ja jeszcze nie byłem, jest przejście. Dobra, ej, mogę sobie schodzić na dół. Spoko, wtedy mogę ich tu wyrolować troszeczkę. Nadal tutaj mi brakuje klucza weapon key. Nie wiem, gdzie go znaleźć. Dobra. Czy tu, tu któryś z nich jest? Ten security key, gdzie ja go mogę użyć w ogóle? Hmm. Tego nie wiem. Dobra, muszę wbić na górę, bo tu było bardzo dużo rzeczy ogólnie. Ba, pa, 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 babunia, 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 o ty ty. O ty ty. Ale teraz chyba mogę też na górę się wbić, czy nie? Nie, nie mogę. To jest tylko z dołu wejście. Ajajaj, szkoda. Myślałem, że tak na górę będę mógł sobie wchodzić elegancko. To byłoby super. Dobra, czy ona jest na dole, czy na górze? Dziadziusia nie widziałem już dawno. Tutaj się mogę schować, okej? Nie mogę tu przejść w ogóle. O ja, wesz, weszła tutaj. Nie, nie wiem, jak się, y, słuchajcie, y, robić ten, mm, jak to się nazywa, kucanie takie. Bo w ogóle tego tutaj ja nie mam takiej opcji. Jakby na klawiaturze, co nie? Mamy security key, do czego on jest w ogóle? Czy on kamery wyłącza jakieś? Nie, nie. Gdzieś na górze musi być używany. Będzie ciężko, słuchajcie, to przejść, bo tutaj już chodzi dziadziuś. Już go widzę, dobra. Babunia pewnie jest na górze znowu.
Yy, ten weapon, weapon key, słuchajcie, byłby naprawdę zbawienny, bo wtedy mógłbym tutaj yy, ich z- załatwić sobie. Okej, co się stało? Wow, gdzie ona zniknęła? Ej, mam to kółko takie, które było mi potrzebne. Dobra, tutaj zejdę sobie na dół. Okej, mamy kółeczko. Muszę zejść teraz na dół i ta... Wow, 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 wow. I tam je użyć. Ej, ciężko zobaczyć nawet te postacie, wiecie? To jest bardzo trudne, żeby je tutaj nawet e, zobaczyć, że one tutaj są. Dobra, tutaj to na pewno było do, do użycia. Co to teraz zrobiło, to ja nie mam bladego pojęcia, co się stało. Coś zrobiłem, ale co? Nie wiem. Nie wiem, słuchajcie. <laughs> Nie mam pojęcia, co ja zrobiłem. Dobra, na pewno ten y, spark plug tutaj mi był potrzebny. Czy to... To chyba nie tutaj, okej. Dobra, okej, jest tutaj. Zobaczcie. Eee, udało mi się uciec od niego. Dobra, tylko żeby babuni teraz tutaj nie było po drodze. I będzie super. Ale oni są cwaniaki, chodzą za mną cały czas, słuchajcie. Dobra, tu nic nie ma, tu jest coś do wciśnięcia. Radio jakieś. Wow, wow, wow! Uciekaj, bo... Nie! Nie, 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 nie! Dobra, czy ja ucieknę? Boję się gdzieś tutaj... We... Nie, nie, nie! Jeszcze pułapka! Wow! Uciekam. Dobra, tutaj mogę się schować. Wow! Ale to było, słuchajcie, intense, aż powiem po angielsku, bo nie wiem, jak to powiedzieć inaczej. <laughs> Było to bardzo, słuchajcie, tutaj trudne. Uff, muszę odpocząć chwilę, bo to już jest naprawdę, nie wiem, trzeci dzień chyba? Mm, niech oni sobie stąd pójdą. Tego shotguna ja muszę zlokalizować koniecznie. Nie wiem, czy on, oni tu są? Poszli sobie chyba, dobra. Okej, mogę teraz na spokojnie tutaj zobaczyć, co, co jest. Boat steering wheel, dobra, czyli mamy, y, do łódki mamy już y, koło, także spoko. Okej, tutaj się mogę też chować, fajnie. Dobra, dobrze wiedzieć to. I tutaj gdzieś przeszedłem, okej. Tutaj crowbar potrzebuję. Co to jest w ogóle za miejsce? Okej, to jest gdzieś tutaj. Spoko, dobra, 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 dobra. Okej. To jest fajne miejsce, słuchajcie, takie docelowe, z którego możemy uciekać w różne rejony. Okej. Tu nic nie ma. Dobra, tu ich nie widzę na razie. Okej, to tu był security key, który był mi potrzebny. Czy ja stąd będę mógł jakoś uciec w razie W? Dobra, w skrzyni nic nie ma. To jest nie, niedobre, niedobry znak. Okej, mamy dostęp do kamer. Ej, mogę sobie zobaczyć, gdzie oni są w ogóle. Dobra, tu ich nie ma. Byli teraz chyba na piętrze niżej. Ej, tutaj mnie jeszcze nigdy nie było. Ale wątpię, że oni tutaj będą mogli wejść za mną. Okej, mamy coś takiego. Jak tutaj się dostać? O, to jest pytanie teraz, panowie i panie. Jak się dostać do tamtego pomieszczenia?
I stąd mogę zeskoczyć chyba na dół sobie. Dobra, ale nie wiem, jak się tam dostać. Musiałbym znowu czegoś potrzebuję. Tu nic nie ma. Wow, ciężko znaleźć jest te wszystkie też rzeczy ogólnie. To nie jest takie proste. Powiem wam szczerze. Dużo rzeczy jest poukrywanych tak dosyć, dosyć trudno i w trudnych miejscach. Tutaj jest kucanie, ale ja go nie mogę zrobić, bo to mi co po prostu nie działa coś. Tutaj nic, tutaj potrzebuję crowbar. Jakbym jego znalazł, to już też by było fajniej, bo yy, no mógłbym dużo rzeczy, wydaje mi się, tutaj ogarnąć. Na razie to jest taki, wiecie, problem tutaj, żeby cokolwiek zrobić, teraz więcej. Yy, dobra, te pokoje mamy ogarnięte. Ten pokój tam na pewno jest ważny. Tylko nie wiem, gdzie oni są i boję się, że... Bo jak ja tutaj wejdę do tego pomieszczenia, no to tu może być problem stąd uciec. Dobra, bo tu jest jedyna ucieczka teraz. Jest tylko tutaj. Tu coś jest w ogóle gdzieś? Nie, tu nic nie ma nigdzie. Dobra, jest, jest ciężko, bo nie wiem, gdzie znaleźć, słuchajcie, pozostałe rzeczy na razie. Tutaj nigdzie nic nie leży, nie. No jest problem, jest problem, słuchajcie, mamy. Tutaj jest jakieś przejście, to jest, ale to jest tylko to kucanie, żeby ona mnie po prostu nie złapała. Mamy steering wheel. I coś do przecinania kabli mamy w ogóle. To też jest jedna rzecz, którą mamy, z którą nie wiem za bardzo co zrobić też. Bo nie wiem, gdzie przeciąć te kable, słuchajcie. Ja bym miał na przykład. Kable mógłbym przeciąć ewentualnie gdzieś tutaj, no nie? Ale w tej skrzynce też nic nie ma. To jest trochę, troszeczkę słabe. Czekajcie, ja sprawdzę z tego pomieszczenia, gdzie ja mogę zeskoczyć w ogóle tutaj. Bo tu widzę, że mogę gdzieś zeskoczyć, no i tu mógłbym wejść. Ale nie wiem, czego ja tutaj potrzebuję, żeby tu wejść w ogóle, patrzcie. Jeżeli tutaj ja potrzebuję kucnąć czy coś, to już będzie, to już będzie problem. Tutaj nic nie mogę zrobić, okej. Dobra. No nic, mamy problem. <laughs> Jest to mamy problem ogólnie. Dobra, zejdę tutaj na dół. Czy ona tu jest? Nie, dobra, nie ma. Okej. Mogę sobie wejść na kamery, zobaczyć jeszcze raz, gdzie oni są. Tutaj ich nie ma. Tu ich nie ma w ogóle. Są na dole wszyscy, okej. Dobra, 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 no to super. Jak są na dole, to ja mogę sobie tutaj podziałać. Czy tutaj ja potrzebuję... Okej. Chyba coś zrobiłem, tak mi się wydaje. Ale nie jestem tego pewny, czyli obrazy też coś tutaj wskazują ogólnie. Trzeba patrzeć też na obrazy.
Bo może coś być, słuchajcie, na ścianach. Dobra. Teraz tak, tutaj zrobiłem coś. Czyli gdzieś wyłączyłem prąd na pewno. E, tutaj mamy do wciśnięcia. Ba, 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 złapał mnie! Ale zepsułem strasznie. Dziadziuś mnie złapał. Ostatni dzień! Nie wiem, czy ja to zrobię, słuchajcie, naprawdę. Bardzo trudna gierka. Bardzo trudna gierka. Dobra, mamy koło. Nie wiem, co tu jeszcze potrzebuję ogólnie. Paliwo na pewno jakieś i tak dalej. No jest trudna ta gierka, bo to wychodzenie i wchodzenie y, na górę i tak dalej jest bardzo trudne. Ten ko- crowbar był mi, byłby mi tak potrzebny. Tutaj w ogóle nic nie ma. Nie wiem, gdzie go nawet szukać, słuchajcie. Dobra, teraz tak. Co jest? Dobra, tu jest jakieś przejście. Co ja tu potrzebuję? Nic mi nie pokazuje, co ja tu potrzebuję, słuchajcie. Jakiś klucz i coś jeszcze. O jacie. Ale to się otworzyło. To otworzyłem czymś, słuchajcie. Nie no! Je, dlaczego ona mogła tu wejść? Oh my god, jakie to jest trudne, słuchajcie. Ja nie dam rady po prostu tego zrobić. Ile tam jest rzeczy do ogarnięcia? To jest jakaś masakra. Masakra po prostu. Ale mam nadzieję, że mapka wam się spodobała, bo ogólnie mapka jest bardzo, bardzo fajna. Nie udało nam się rozwiązać niestety tej zagadki, bo jest dosyć trudna. Jeżeli wy macie pomysły, gdzie ja mogę czegoś szukać, albo co mogę zrobić, może wy przeszliście tą mapkę, napiszcie to w komentarzu, a na pewno nagram wam drugą część tego, jak to przechodzę. Udało nam się zrobić część jakąś tam, no bo zrobiliśmy sobie łódeczki troszeczkę, udało się otworzyć niektóre pomieszczenia, ale wszystkiego nie udało nam się zrobić. Bardzo, bardzo trudna mapka ogólnie. Słuchajcie, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!